Cześć, witajcie na kanale Agnieszka M P Vlog. Dzisiaj zabieram Was w podróż do Stanów Zjednoczonych, podróż pierwszą klasą linii lotniczych Swiss. Wiecie, jak to jest, kiedy po zdaniu bagażu wiozą Was do terminalu samochodem, witają Was szampanem, podają jajka po benedyktyńsku na śniadanie, a do dyspozycji macie aż dwa prysznice, żebyście mogli odświeżyć się przed lotem? Dobra, ja też nie wiem. Ale Pawłowi udało się wyhaczyć się lot pierwszą klasą podczas podróży służbowej i opowiedział mi, jak to jest, i zrobił sporo filmów, które teraz mogę Wam pokazać. Wsiadając do samolotu można poczuć się jak celebryta, no albo można poczuć się głupio, bo nie jest się przyzwyczajonym do takiego traktowania. Na pokładzie czeka, e, duże miejsce, w którym możecie rozprostować nogi, a nawet położyć się, ale o tym będę mówić za chwilę. Do wyboru macie spore menu składające się z kilku dań i prezentowane jak w najlepszej restauracji. Przy fotelu czeka na Was kosmetyczka, a nawet piżamka i kapcioszki na przebranie. Fotel rozkłada się, a przygotowuje Wam go do spania steward, ścieli miękką kołderką, pod którą i tak powinniście przypiąć się pasami i poczuć jak w kaftanie bezpieczeństwa. Tak jak wspomniałam na wstępie, Paweł wybrał się do Stanów Zjednoczonych służbowo. Jako że nie jest chętny do pokazywania Wam siebie na filmie, co już pewnie zauważyliście, to o jego pobycie opowiem Wam również ja. Po dwunastu godzinach lotu wylądował w San Francisco, a właściwie na lotnisku w San Bruno. Zatrzymał się w Half Moon Bay nad samym oceanem, skąd dojeżdżał do kampusu Google w Mountain View i w San Bruno. Choć pogoda była kapryśna, to widoki były i tak do pozazdroszczenia. W tygodniu udał się na jeden dzień do siedziby firmy do Los Angeles, którą możecie znać z mojego pobytu w tym mieście. Pokazywałam Wam w jednym z filmów wielką lornetkę stojącą przed wejściem. Wylot rano i powrót wieczorem były męczące, ale nie na tyle, żeby nie miał siły na dalsze przygody. Jako że podczas tego pobytu Paweł obchodził swoje urodziny, wybrał się z kolegami na trzy dni do Las Vegas, w którym odbywał się akurat turniej rodeo. Jak wspominałam Wam już nieraz, Vegas oprócz tego, że samo w sobie jest ciekawą atrakcją, to jest też świetną bazą wypadową do okolicznych kanionów.
Jako że jest to specyficzne miasto, to już na lotnisku zachęca do trwonienia pieniędzy na automatach. Chłopaki wybrali się autem do Page w Arizonie, a następnie zwiedzili kanion Antylopy, po którym oprowadzali ich Indianie i który z zewnątrz nie wydaje się aż tak atrakcyjny, ale kiedy wejdzie się do środka, to robi ogromne wrażenie, dlatego mam nadzieję, że kiedyś też uda mi się tam wybrać. Zwiedzili także Horseshoe Bend i Coral Pink Sand Dunes State Park. Powrót do Szwajcarii nie był już w pierwszej klasie, ale dodatkową atrakcją na lotnisku okazał się Air Train. W sumie to sama chciałabym się takim przejechać. Jeżeli film się Wam podobał i chcecie, żeby Paweł częściej kręcił dla Was podobne materiały, to koniecznie zostawcie kciuka w górę. Ja zachęcam Was do komentowania i subskrybowania kanału i mam nadzieję, że zobaczymy się już niedługo w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Cześć!